Witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałbym porozmawiać na temat gniazd hydraulicznych typu euro. Czym są te gniazda i do czego służą, zapewne każdy wie. Ja chciałbym się bardziej skupić na sposobie montażu, osadzenia tych gniazd. Mianowicie w większości przypadków takie oto gniazdo jest montowane do specjalnego mocowania, który ma otwór o średnicy, jak w tym przypadku, 22 mm i jest zakręcane nakrętko na sztywno, po czym łączone z przewodem hydraulicznym. Takie rozwiązanie jest sprawdzone i dobre. Ale czy wygodne? No właśnie. Kształt gniazda euro, takiego typowego, daje nam możliwość do zamocowania go w systemie tak zwanym push and pull, który umożliwia nam podłączanie przewodów hydraulicznych z wtyczką za pomocą użycia tylko jednej ręki. O co chodzi? Do zamontowania tego gniazda będzie nam potrzebne takie oto mocowanie. Jest to mocowanie pochodzące dokładnie z 60 i jest ono dedykowane do gniazd starego typu skręcanych, takich, których średnica otworu pozwala włożyć to gniazdo i za pomocą nakrętki skręcić je na sztywno. Ale po co mocowanie do gniazd starego typu, skoro mamy tutaj gniazdo nowego typu, typu euro? Mianowicie chodzi o to, że średnica tego otworu jest praktycznie taka sama jak średnica gniazda euro, czyli dokładnie chyba 38 mm. To gniazdo przechodzi po prostu przez ten otwór na wylot, co daje nam możliwość zamocowania tego gniazda na segery. Kształt gniazda, tutaj widać ten uchwyt, ma tutaj takie wyfrezowane wyżłobienia, takie rowki w różnych miejscach. I przykładowo w tym miejscu, gdzie jest między tą szczeliną a tą szczeliną jakieś 2 mm przesunięcia, można zamontować seger na jedno z tych wyżłobień, z tych frezów dokładnie, czy jak tam zwał.
Proszę. Wkładamy w otwór. Widzimy, że gniazdo już dalej nie idzie. Montujemy drugi seger. Jak widać, gniazdo jest już zamontowane na sztywno i w tym momencie ten uchwyt zostaje w jednej pozycji, a przesuwa się w środek i w drugą stronę. Co nam właśnie daje możliwość podpięcia wtyczki jedną ręką. I wyciągnięcie trzeba niestety szarpnąć. No i na tym to mniej więcej się, <clears throat> na tym to mniej więcej polega. Jest to moim zdaniem spore ułatwienie przy podłączaniu różnych sprzętów rolniczych. Ja stosowałem takie rozwiązanie w swojej 60, dokładnie w 3P-ku. W późniejszej części filmika pokażę, jak to się u mnie sprawuje, jak to u mnie wygląda. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że nie wszystkie gniazda hydrauliczne typu euro pasuje do tych otworów, gdyż spotkałem się z takimi gniazdami, których wymiary były nieco inne i nie mieściły się. To oto przykład. Te gniazdo w tym miejscu ma też 38 mm, ale tutaj już te uwypuklenie jest o milimetr grubsze, co nam uniemożliwia przełożenie gniazda przez otwór, no i później zakontrowanie go tymi segerami. Co ciekawe, gniazdo tak wyglądające nie ma tutaj też takiego grubszego wyżłobienia jak te, oto tutaj, które służy do montażu, jak wyszło mi to z głowy akurat, osłon przeciwpyłowych. Na ten rowek montujemy właśnie osłonę przeciwpyłową. Tutaj tej możliwości niestety nie mamy. I w tym przypadku uchwyt gniazda porusza się tylko w kierunku do tyłu. Do przodu nie ma takiej możliwości. Więc nie mamy możliwości wypięcia gniazda. Gdybyśmy go zamontowali, to już to jest niemożliwe, więc mniejsza z tym. O co chodzi z tymi gniazdami? Ktoś powie, że po co w takie coś inwestować, wystarczy zakupić gniazdo wyciągane i wbijane, jeszcze nowego typu, mianowicie takie. No tylko wszystko, jak wiadomo, rozchodzi się o cenę. Gniazdo takiego typu, tu też można śmiało wtyczkę No, przepraszam, akurat. Dlatego ono nie jest zamontowane, bo to jest stare, już nieużywane. Dłuższy czas, więc tutaj coś się zapiekło. Takie gniazdo nowe kosztuje coś w granicach 120, 150, a nawet ponad 200 zł. A komplet takich dwóch gniazd to w granicach 50-60 zł. Dwóch. Do tego dochodzą jeszcze dwa segery, no cztery, bo przy dwóch gniazdach nam potrzebne są cztery. Jeszcze wrócę na chwilę do tych segerów, bo chodzi o rozmiar. Z tego co pamiętam, segery mają średnicę wewnętrzną, ale zaraz sprawdzę, 30 kilku milimetrów. Dokładnie jest to 32 mm. 32 mm. Takie segery są potrzebne. No i to mocowanie gniazd starego typu, skręcanych. No dobrze, to było na tyle. Teraz może przejdziemy do pokazania całego tego systemu push and pull na moim ciągniku. Już przy Ursusie. Jak widać, ja zamontowałem swoje gniazda w tym oto miejscu. Nie wiem, czy widać, co zamontowane na segerach. No i teraz przejdźmy do takiego prowizorycznego testu. Przewód skręcono wtyczko. Wkładamy. Zapięte. Trzyma się. Za pomocą szarpnięcia wyciągamy. Tak samo na górze, jak i na dole. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Pozdrawiam.